Polska coraz śmielej aspiruje do roli hubu innowacyjnych inwestycji w Europie Środkowej. Jakie warunki, Pana zdaniem, musimy jeszcze spełnić, aby przyciągnąć więcej projektów o wysokiej wartości dodanej i stać się atrakcyjnym miejscem dla inwestycji przyszłości?
Przede wszystkim musimy utrzymać dobrą współpracę pomiędzy różnymi agendami rządowymi i ministerstwami, żeby zachęcać i współpracować przy no tak naprawdę zabieganiu o uwagę zagranicznych inwestorów. Bo tutaj jedna instytucja sama sobie nie poradzi, to musi być cały ekosystem, który w Polsce bardzo dobrze działa. Po drugie, musimy bezustannie inwestować w talent, w dostępność ludzi, w dostępność umiejętności, które w tego typu inwestycjach są kluczowym elementem, bez względu tak naprawdę na sektor. No i po trzecie, oczywiście otwartość, e, proaktywność e, i współpraca. To są rzeczy, które najlepiej działają na zagranicznych inwestorów.
W kontekście globalnej transformacji technologicznej, jak przygotować polskie kadry do zawodów przyszłości, jednocześnie budować długoterminowe przewagi konkurencyjne naszej gospodarki?
Przede wszystkim <clears throat> trzeba identyfikować trendy. E, oczywistym trendem dzisiaj jest sztuczna inteligencja, e, <clears throat> po której należy się spodziewać tylko i wyłącznie rozwoju. Dlatego już dziś trzeba przygotowywać młodych ludzi, zarówno od szkół po uniwersytety, nie tylko specjalności e, związanymi z nowymi technologiami, ale tak naprawdę wszystkich e, e, kierunków, żeby móc wykorzystać tą technologię w swojej pracy. E, widać już dziś, że pracodawcy cenią sobie bardzo umiejętność zastosowania tych technologii w pracy i to będzie świadczyło o długoterminowej przewadze konkurencyjnej na, na rynku pracy pol-, ludzi z Polski, polskich inżynierek, polskich inżynierów. Po drugie, wzmacniać te rzeczy, które już u nas są dostępne i które, z których Polska już słynie. Tak jak na przykład po-, polskich informatyków, polskie informatyczki. To jest ewidentnie nasza wizytówka na Zachodzie, nasza wizytówka w Polsce. Warto robić wszystko, żeby z tych absolwentów, absolwentek tych uczelni i tych kierunków było coraz więcej.